Cześć, witajcie na moim kanale i dzisiaj omówimy sobie ten zestaw z Minecraft Dungeons z Lego, oczywiście, czyli 21176 Postrach dżungli. I dzisiaj też nie będzie Speedbuilda. Builda. No. I pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, jeśli się spodobał film, a jeśli polubiliście mój kanał, to możecie zostawić subskrypcję i dzwoneczek. No a teraz przechodzimy już do samego omawiania. A więc może na początku, jak będą figurki, to najpierw może pokażę tych dobrych. A więc tutaj mamy Explorera. Jest to figurka właśnie z Minecraft Dungeons. Tak się prezentuje bez zbroi. A to jest swoją drogą zbroja Regenata. A widać to, znaczy dokładnie nie wiem, czy to jest akurat ta, ale tak myślę, bo jedyna, która mi przychodzi taka żelazna zbroja, to jest ta zbroja Regenata. I widać to po tym hełmie, że to nie jest zwykłe żelazo. Następny ludzik, a i on ma tutaj diamentowy miecz. Tu jest archeolog. I on ma kuszę i taki topór. W sumie nie wiem, co to jest. I tutaj widać dokładnie chyba. O. A ja tego nie widziałem w sumie. Nie wiedziałem, że on tutaj... No. Nie wiem, czy... On tutaj tak w prawym dolnym rogu ciała ma w sumie skrzyneczkę taką. Następnie mam golema żelaznego. No, teraz mogę już jakoś obronić moją wioskę. O, tak. Następnie, może niech będzie on. To jest enchantowany, zaklęty creeper. I była taka historia z nim, że jak zobaczyłem te wszystkie zestawy, to ja nie wiedziałem, co to za creeper, no bo jest fioletowy, no bo to jest w ogóle z Minecraft Dungeons, Jungle Awakens, czyli z przebudzenia dżungli.
Jakoś tak to się <laughs> nazywało, dawno nie grałem. I nie wiedziałem, co to jest, no bo go w ogóle tam nie było, ale właśnie, no, raczej bym się nie domyślił, że to był enchantowany, zaklęty. No ale fajnie w sumie, no. To jest omszały szkielet. W sumie różni się jedynie tym, że ma na głowie trochę jakby takiego mchu. A tutaj to w ogóle jest napisane, że skeleton, czyli szkielet. No to teraz przejdziemy do samego postrachu dżungli. On mi się w sumie chyba nawet bardziej podoba niż to monstrum. No, jako boss w grze on był bardzo łatwy. Nie pokazałem tego. To, co jest w sumie ciekawe, to on tutaj ma ten odłamek kuli władzy. W sumie ma taką samą podobną budowę jak tamte monstrum. Ono jest o dokładnie tam, w tym pudełku, którym ostatnio wam pokazywałem, ale oj, ale też są tam inne zestawy, dlatego nie widać akurat konkretnie tego. <laughs> I tutaj on ma taką samą też jakby podobną szczękę, o. Ale to, co ciekawe, no ma tutaj jakby taki młot, nie wiem w sumie co to jest, jako ręka, ale on ma tutaj taką jakby takie liany jakby, znaczy taką rękę i on może to tak ciągać i on tak w grze to ciągał. Ojej. Chwila. Przerwa techniczna. No i on ma w ogóle w głowie taki kwiatek, jakby roślinkę. A z tyłu to ma po prostu takie coś. A, i tutaj z boku ma taki kamień jakby. Takie cegły. Jakby no. Chwila, w sumie podstawiam to. Teraz weźmy się za teren. I na początku widać, że to jest taki zwykły teren, ale jest tutaj bambus i kwiat. Ale to, co zapewne wszyscy zauważyli, to ta wielka roślina. Nie pamiętam, jak ona się nazywa, ale podobno ona strzela zatrutymi strzałkami. Znaczy, no strzela czymś tam zatrutym, ale nie wiedziałem, że to strzałka. I może się to obracać oraz jest tutaj tak ruchome. O tak.
I może też tym ruszać. Tymi wszystkimi jakby patkami. Następnie tutaj mamy skrzynkę, której <laughs> <laughs> nie było widać tego. Mamy tutaj skrzynkę, w której są 3 szmaragdy, nie 4 albo 2. Ale jak już mówimy o tym, to gdzieś tutaj były bronie, ale w sumie ich wam nie pokażę, no bo zapewne już widzieliście ten zestaw z monstrum, no tam są takie same właśnie bronie jak tutaj. Następnie mamy taki jakby, nie wiem, taką jakby płonącą beczuszkę czy coś takiego. Nie, i tutaj nic nie ma. Dalej, dalej, dalej. Tutaj są użyte takie jakby cegły, bo jest tutaj taki jakby blok trawy, ale są tutaj użyte takie cegły. I jest tutaj kwiatek. I w sumie sporo miejsca do jakby zabawy. No. I mi się w sumie spodobał ten zestaw. No, bardzo właśnie mi się podoba też. Dzięki jemu jakby. Znaczy, w sumie ten odcinek chyba będzie krótszy niż ostatni. No bo tutaj aż tyle nie ma co mówić. On tutaj w ogóle w nogach ma takie wczepienia. Można właśnie to wczepić. Właśnie do tego było ta jedna rzecz w sumie. No, TT, bo nie wiedziałem, po co to było, bo to nic nie robiło, bo było takie wczepienie jakby, ale to nic nie robiło kompletnie, ale to o to chodziło chyba, no. No. A ten golem to umie właśnie ruszać łapami, nogami i tak może stać na paluszkach, głową ruszać. O. No i teraz to chyba wszystko, ale to nie koniec tego filmu, bo mam jeszcze do powiedzenia wam kilka spraw. Na przykład czemu nie ma odcinków na moim drugim kanale z Minecrafta? Link do niego jest w opisie. Nie dlatego, że słabo jakby tam jest. Ja bym chciał nagrać, tylko po prostu jakoś nie mogę. To chyba raz mi Sebastian z tamtego jednego filmu powiedział, że może chodzi to o... <laughs> Że może chodzi to o to, że za dużo mam nagranych filmów. Znaczy, no bo wiecie co, chyba wam nie mówiłem, ale te wszystkie filmy z Minecraft Dungeons, jednak ich nie dam, no bo tyle ich zrobiłem. Po prostu będę miał jakąś pamiątkę. I na przykład, co będzie w następnym odcinku. Znaczy, chciałbym, chciałem <laughs> powiedzieć w sumie o czymś innym, ale najpierw powiem o tym, że chciałbym w sumie zrobić może jakby ulepszenie, update naszych zestawów, moich i Bartka z Minecrafta, no bo ja mam konkretnie 6 nowych od tamtego czasu i to jest Most Płomyków, Arena, Czaszkowa Arena, Najazd Złosanników, Monstrum z Czerwonego Kamienia, Pierwsza Przygoda i ten Postrach dżungli. Postrach dżungli to właśnie... Ojej, to właśnie ten potwór. Ale to, co chciałam powiedzieć, to co będzie w następnej jakby recenzji. Chciałbym, jak już będą do kupienia, to bym chciał sobie kupić <laughs> albo dostać na urodziny zestaw z Lego Jurassic World, ten Baryonyx i ucieczka łodzią. No, co prawda trochę średni jest ten zestaw. Ten Baryonyx w sumie tak dziwnie wygląda. Tak właśnie czteroplusowo właśnie jakby. Tak juniorsowo. Znaczy, no był taki w obozie kredowym Grim, ale jakoś tak właśnie dziwnie to wygląda. Tak jak powiedział jeden youtuber. Ale to chyba dlatego, że na przykład, o, popatrz, ten piękny Baryonyx, bo tamten jest chyba tak co pomalowany u góry na zielono, nie ma żadnych kropek czy czegoś. A ten to ma. Ale i tak bym chciał, bo chciałbym mieć taką jakby rodzinkę Baryonyxów i co prawda ten zestaw kosztuje 370 zł, a ma elementów zaledwie 308, chyba z tego co pamiętam. No prawie 310. Ale to jest uzasadnione, no bo zapewne ten wielki klocek, z którego jest Tamta łódź właśnie, której ucieka Baryonyx, jest właśnie jednym wielkim klockiem. Jakby się robiło z takich zwykłych klocków taką łódź, no to już z samego tego by wyszło jakieś 300. Więc to jest w sumie uzasadnione. Tam jest kolejny mały dinuś, znaczy w sumie takiego, którego w sumie dawno nie było małych <laughs> dinusiów. Takich velociraptorów czy tam innych małej blue i no wait. Ale właśnie, bo to jest taki, którego jeszcze nie miałem, taki brązowy. I jest to w oparciu właśnie na obóz kredowy, czyli jest tam właśnie Jasmina i Darius. Tak? Ale właśnie wciskają wszędzie tego Owena. No, ale chociaż ma jakąś fajną broń, znaczy taki paralizator, ale żółty. Ale ja się chciałam powiedzieć, że ja się spodziewałam, że tak jak było w obozie kredowym, bo ktoś tam, widziałam u jednego youtubera w komentarzach, że napisał, że to jest z obozu kredowego, coś takiego, no. No to myślałam, że tam będą może dwa Baryonyxy nawet, będzie taki ja, będzie Tiff, nie Mitch. Mitch to był ten chłopak. Tiff, taka rozszarpana <laughs> sobie trochę, a czy włosy, no i w ogóle. Będzie Brooklyn i Darius, którzy są w żyrosferze, wait. Ale w sumie takie to też może być. Po prostu chcę mieć dwa Baryonyxy, a jeśli... A ciekawie by było, gdyby ja miał dwa Baryonyxy, a Bartek by miał dwa Carnotaury. Ale dobra, w sumie jednak wyszło te 15 minut. No, to ja się będę żegnać już. No taki krótki odcinek zamówienia. W sumie to się trochę zdziwiłem, jakby, bo miało być, myślałem, że te zestawy z LEGO Jurassic World będą od czerwca pierwszego, a okazuje się, że dopiero we wrześniu, a zapewne gdzieś tam A ja zapomniałam, bo przecież jak był 2020, no to jak ja dostałem ten zestaw na Złosaników, to ja tam to dostałem w lutym, czyli jakoś tak, a przecież, znaczy nie musi być tak, że akurat tak jest, ale za 2 miesiące przecież będzie wrzesień praktycznie. No, koniec sierpnia, ale no. <laughs> Bo chciałam powiedzieć, że może będą wcześniej, ale po prostu ja tak dostałem ten zestaw na Złosaników w lutym, po prostu tak wtedy zamówiliśmy, ale właśnie tak myślałam o tym, ale nie, tak raczej nie będzie. Że to po prostu, że od wtedy to było i w ogóle. Ale może od wtedy będzie katalog. Ale nie, nie wiem w sumie. No ale dobra, to by było wszystko. Ja się z wami żegnam. No i pa pa!